Witam serdecznie, Trygon Ognia na moim kanale, Barany, Lwy oraz Strzelce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu, adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania miłosne, partnerskie, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie pełną ofertę wraz ze zdjęciami, opisami. Przypominam, że każdy kamień ma swoje właściwości, warto dobrać odpowiedni dla siebie, wówczas działa jak osobisty alizma, talizman, amulet. Zobaczmy, kochani, dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca, barany. Moi kochani, jeżeli chodzi o Was, ja widzę tutaj pogoń za jakimś marzeniem, za karierą. Coś próbujecie w tym tygodniu dogonić. Bardzo praktycznie będziecie podchodzić do pewnej sprawy, do pewnej sytuacji, czy to chodzi o kwestie zawodowe, czy to chodzi o kwestie właśnie finansowe, uczuciowe. Myślę, że też jakiś wyjazd jest przed Wami. Być może będziecie właśnie na wczasy się wybierać na urlop, żeby sobie wypocząć, albo po prostu zrobicie sobie, nie wiem, nawet taki weekend, ale potrzebujecie relaksu, kochani. A tutaj przede wszystkim zobaczcie, pełna radość, pełna satysfakcja uczuciowo, jakby jakieś takie wyzwolenie, spełnienie. Widzę osoby, które są singlami, które tak naprawdę dobrze się czują z tym stanem bycia singlem. Być może będziecie ze znajomymi gdzieś na imprezę właśnie się wybierać, może gdzieś razem jedziecie. No i tutaj będzie fajna zabawa. W ogóle ogólne zadowolenie u Was czuję. Z otoczenia przychodzi do Was lew, więc tu też jest karta siły, karta nieskończoności, odwagi, determinacji. Wy działacie, kochani, w pracy też macie lwa. Może to dotyczyć właśnie pracy, tak, bo dwie, dwa razy te karty się tutaj powieliły. Więc może zaczynacie coś z pasją, coś kreatywnego, wkładacie w to dużo serca, dużo zaangażowania. No i w tym tygodniu będziecie po prostu z tym projektem ruszać. Macie wsparcie ludzi, macie tutaj docenienie w pracy, bardzo fajną atmosferę i widzę, że jesteście na pozycji wygranej, także jeżeli walczycie o awans, podwyżkę, jakieś lepsze stanowisko, super. No i generalnie równowaga w dawaniu i braniu. Jeżeli jesteście singlami, możecie też poznać kogoś w tym tygodniu, ale ja myślę, że dla Was to raczej taki czas właśnie beztroski, że Wy pomyślicie o sobie, zadbacie o swoje wewnętrzne dziecko w tym tygodniu. Co Was może zasmucić? Król mieczy.
E, tu jest królowa mieczy, tu król mieczy. Nie wiem, kochani, czy z kimś jesteście w konflikcie, czy po prostu staracie się trzeźwo spojrzeć na jakąś sytuację, na jakąś osobę, może po prostu z jakimś wodnikiem, bliźniętami bądź wagą macie do czynienia. Albo jest milczenie, brak kontaktu, brak komunikacji. No tu jest ta król, królowa i jest król kielichów, tak? Tarotowa para. Oni gdzieś są zapatrzeni w dal, nie są blisko siebie, ale energetycznie gdzieś się łączą, myślą o sobie, może zastanawiają się, co dalej z tą relacją, z tym związkiem. Jeżeli jesteście w takiej relacji, gdzie po prostu coś utknęło w martwym punkcie, jest brak komunikacji, jest milczenie, to może faktycznie w tym tygodniu, kochani, trzeba ruszyć do działania, tak? Ruszcie do działania. Tu mamy rycerza mieczy, więc po prostu gdzieś trzeba wsiąść na ten motor i pojechać, tak? Może się skomunikować, może po prostu tu trzeba szczerej rozmowy otwartej. Także, kochani, stawiajcie na pełną komunikację w tym tygodniu. No i tu jeszcze, e, moi drodzy, jeżeli chodzi właśnie o, o zdrówko, uważajcie na przeciążenia, na kolana i na kręgosłup w tym tygodniu. Zapraszam Was do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Lwy. Lwy, lwiątka, dwudziesty piąty do trzydziestego pierwszego sierpnia. Co dla lwów? No lwy, radość, satysfakcja, spełnienie, wow. Dobra zabawa, no chyba w tym tygodniu macie urodziny, więc też będziecie, kochani, tutaj się bawić, imprezować, wszystkiego najlepszego. I przede wszystkim, kochani, widzę faktycznie, tak, taka radość, spełnienie, imprezy, kontakt dobry z, z rodziną, z przyjaciółmi, z najbliższymi. Ale uwaga, uczuciowo piątka mieczy. Może być trójkąt miłosny, może być tak, że jesteście pozamykani na nowe uczucia dla singli, bo gdzieś cały czas ktoś wam tkwi w głowie, tak? Tu jest brak możliwości zdecydowania się. Może macie wybór pomiędzy dwiema osobami, albo ktoś wy- wybiera pomiędzy wami i kimś jeszcze, tak? No i tutaj widzę takie dylematy właśnie uczuciowe. Ktoś musi dokonać wyboru, ktoś przechodzi transformację emocjonalną, no i stara się po prostu zagłębić w to wszystko. Dopytamy tutaj, o co chodzi właśnie z tą piątką mieczy uczuciowo. Diabeł, dokładnie. Tu jest brak decyzyjności, ktoś was mocno przyciąga. Wy może kogoś obserwujecie w mediach społecznościowych albo ktoś was. No i tutaj jest taka chemia, przyciąganie, ale też no widzę niemożność bycia z tą osobą, tak? Jakby ktoś się na was zamknął, bardzo tęsknicie za kimś. Nie ma tu nowego początku, tęsknicie za kimś z przeszłości, już mam do powiedzenia z kart. Ktoś was mocno przyciąga, z kim może byliście kiedyś, kto, jest jakaś tęsknota, brak kontaktu od tej osoby, ale ja mam informację, że ta osoba nie chce nowego początku, ta osoba być może jest w innym związku, dlatego się po prostu pozamykała, tak? A wy gdzieś emocjonalnie jeszcze tam utknęliście. Tutaj dla was pojawiają się nowe możliwości, kochani, tylko co wy z tym zrobicie, to zależy od was, tak? Wy jesteście kreatorem swojego życia, wy decydujecie.
Więc jeżeli pojawi się ktoś w Waszym otoczeniu, to nie zamykajcie się na uczucia, bo może być tak, że to będzie ktoś przeznaczeniowy, no i nie warto byłoby tej osoby przegapić. W pracy macie asa pentakli, nowe możliwości, szansa na awans, na podwyżkę. Tutaj faktycznie dostajecie albo nową pracę, nowe zlecenie, albo po prostu ktoś Was awansuje. Macie bardzo ładny tydzień. Jeśli chodzi o zdrówko, uważajcie na migreny. Tu mi się pokazują ręce i bóle, bóle właśnie w łokciach, w stawach, tego typu sprawy. Życzę Wam, kochani, udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I strzelce. Ale u Was walecznie, ogniście. Mhm. Strzelce idą po zwycięstwo, cokolwiek by to miało nie oznaczać. Wy w pracy macie zwycięstwo, dumę, radość, spełnienie, satysfakcję. Jest jakaś konkurencja, która się pojawia, wy z kimś toczycie wojnę, może to być wojna słowna, może to być wojna o lokale na przykład, albo nie wiem, konkurencja stworzyła podobny produkt, ale kochani, jesteście na pozycji zwycięskiej, wy w tym tygodniu wygrywacie, cokolwiek by się tu nie działo, jeżeli był nawet konflikt w pracy, wychodzicie zwycięsko pod koniec tygodnia. Tutaj bardzo dużo ognia, więc kochani, jest pasja do tego, co robicie. Wy przede wszystkim staracie się zachować tutaj taki balans pomiędzy pracą a pomiędzy uczuciami, żeby też nie przenosić problemów do domu. Natomiast widzę, że w pracy naprawdę macie zwycięstwo. Tu mamy eremitę, co Was może zasmucić. Chwilowe poczucie takiej pustki albo osamotnienia, może ktoś po prostu zostawił Was samych z tym problemem. Musicie sobie z tym poradzić, ale Wy pod koniec tygodnia wychodzicie, kochani, naprawdę zwycięsko. Tu może być awans, tu może być premia. Możecie doczekać się wymarzonej pracy, wymarzonego stanowiska. Tutaj uczuciowo może do Was przyjść królowa buław, baran, lew, strzelec, kobieta taka ognista, temperamentna, albo ryba, rak, skorpion. Zobaczcie, jest połączenie bratnich dusz, jest fajne flow. Dla singli faktycznie możecie kogoś poznać, albo jeżeli od jakiegoś czasu z kimś się spotykacie, no to tutaj te uczucia będą wzrastały. Miłość będzie po prostu rozkwitała na maksa. Także jest fajne połączenie uczuciowo, macie bardzo fajny tydzień, kochani, ale też w pracy zwyciężacie. Pamiętajcie, że jeżeli na początku będą jakieś tam konflikty, jakieś spory, nie wiem, będziecie o coś musieli zawalczyć, to pod koniec tygodnia wychodzicie zwycięsko. Także tutaj nie martwcie się, tak? Jeśli chodzi o zdrowie, mamy wisielca. No, ta karta jest specyficzna, jeśli chodzi o kontekst chorób, bo pokazuje choroby psychiczne, uzależnienia, a także utratę świadomości, więc na to by trzeba było zwrócić uwagę. Oczywiście czytanie jest ogólne, zawsze to powtarzam, nie będzie z każdym rezonowało, ale tak to tutaj wygląda.
Dlatego Wam to, kochani, przekazuję. Ja myślę, że to będzie fajny tydzień. Dużo się będzie działo. Jeżeli, kochani, chcecie w tym tygodniu wyjechać na wakacje, no to mimo wszystko ta praca gdzieś Wam będzie w głowie siedziała. Może ktoś do Was wydzwaniać, coś Wam zlecać, żebyście zrobili zdalnie online, bo coś zostanie niedokończone. Natomiast, kochani, tak jak mówię, Wy na koniec tygodnia wychodzicie zwycięsko, otrzymujecie to, na co sobie długo zapracowaliście i będziecie tutaj z siebie dumni, będziecie szczęśliwi. Myślę, że przychodzi radość, duża radość do Was. Życzę Wam, moi drodzy, udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.